I witam Państwa w części drugiej na moim kanale. Mieliśmy przed chwilą podsumowanie dwa tysiące dziewiętnastego roku, a teraz czas na to chyba, na co wszyscy czekaliście, czyli pytania i odpowiedzi, Q and A, e, Fragen und Antworten i tak dalej, i tak dalej w każdym języku. Różnie to brzmi. E, Pytania są podzielone na trzy kategorie. To są kategoria ogólnych, kategoria piłkarskiej, kategoria turystyczne. Pytania ogólne zaczynamy. Grzegorz Pipień pyta, ile trwa Twoja pasja? Od ósmego roku życia tak naprawdę, wtedy yy, zaszczepiono mi yy, taką myśl, że można byłoby właśnie czas wolny spędzać na świeżym powietrzu. W wieku dwudziestu lat y, rozwinąłem to, co dostałem w wieku ośmiu lat i zacząłem to rozwijać. I to się ciągle rozwija i mam nadzieję, że będzie się dalej rozwijało. Jak zaczęła się Twoja pasja? Pyta Bomber i Spiderpool. To jest po części nawiązanie do tamtej, rozwijając w wieku ośmiu lat mama pokazała mi taki właśnie sposób spędzania wolnego czasu i potem gdzieś w wieku, do wieku jedenastego dość dużo tych tras przeszedłem. Byłem w wakacje między trzecią a czwartą klasą podstawówki w Karkonoszach, Górach Izerskich, gdzie swoje pierwsze szlify w górach również zdobywałem. W dwa tysiące czwartym roku zrobiłem tam dwie trasy, ale tak naprawdę początek to jest dwa tysiące jedenasty rok, dzień po, po maturze, kiedy zrobiłem y, trasę życia. O tej, o niej jeszcze opowiem, bo tutaj będą o niej jeszcze pytania. Inspiracja do stworzenia kanału. Stworzenia kanału. Chciałem mieć dla siebie wspomnienia, gdzie byłem, co zwiedziłem. Czwarte pytanie. Jak spędzasz wolny czas? Nie dotyczy tras pieszych. Ciągle o te pytania, pytania od Bombera. A więc jest to piłka nożna, bilard, czytanie książek, trenowanie młodzieży w piłkę, a ostatnio także siedzenie na live'ach. Jakie masz cele na przyszłość? Jeżeli chodzi o góry, no to cały czas dążę do wejścia na Mont Blanc, ale po drodze oczywiście będą inne szczyty, które będą ten szczyt jakby pomagały mi osiągnąć, czyli Triglav, Grintovec, Gerlach czy Bradawica. Jeżeli chodzi o mm, życie, to w życiu chciałbym na pewno zrobić kurs skałkowy, kurs na trenera piłkarskiego, do tego pojechać na zimowy obóz chodzenia po górach i e, najlepiej by było, żebym e, jeszcze zrobił e, kurs lawinowy.
Następne pytanie. Czy sami możemy wybrać, kim chcemy zostać? Pytanie nadesłał Deslot. Ja uważam, że cechy charakteru i cechy nabyte w ciągu życia określają, czy możemy zostać tym, kim chcemy. To znaczy, mm, tak, możemy, jeżeli jesteśmy konsekwentni w dążeniu do wybranego celu, a nasze przystanki są jedynie stopniami do podium, jakim jest nasze marzenie. Jeżeli jesteśmy konsekwentni i potrafimy walczyć o swoje, to jesteśmy w stanie wykonać wiele rzeczy, które są na początku wydawałoby się niemożliwe. Dlaczego w życiu warto wybierać wysokie cele? Ta sama osoba pyta o to, ja bym powiedział, że raczej należy wybierać cele w naszym zasięgu, ale takie, które wymagają od nas pewnego wysiłku. W wielu przypadkach przegrywamy tak naprawdę walkę w głowie. Jeżeli w głowie wygramy to, że możemy osiągać wszystko, to wszystko osiągniemy. Bo tak naprawdę tu się zaczyna pierwsza blokada. My mówimy sobie, że nie jesteśmy do tego zdolni, my się do tego nie nadajemy, my nie damy rady, my nie podołamy. Jeżeli tutaj sobie ogarniemy już tą sytuację, jesteśmy w stanie przejść do następnego, czyli jak, w jaki sposób, przez jaką częstotliwość, przez jakie treningi dotrzeć do tego konkretnego celu, jaki sobie wymarzyliśmy, wybraliśmy. No mój cel, jak wiecie, to jest Mont Blanc, ale bez odpowiedniego przygotowania i psychicznego, i fizycznego to po prostu się nie uda. Co byś powiedział osobie, która mówi, to nie dla mnie? Często się spotykam właśnie z taką sytuacją, że namawiam osoby do trasy pieszo przez Małopolskę i słyszę, że to nie dla mnie, ja się nie nadaję, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja mam bardzo prostą zasadę, którą wcielam w życie. Spróbuj raz i wtedy oceń. I to bym powiedział każdej osobie. Spróbuj raz, jeśli to nie jest dla ciebie, to przynajmniej będziesz wiedział, co tracisz. Następne pytanie. Yy... Mieszkasz w bloku czy w domu? Pyta Marek Czarnecki. W bloku na piątym piętrze. Czy grasz w jakieś gry komputerowe? Yy, Do końca kwietnia grałem w C S G O i udało mi się zdobyć rangę kałacha, z czego jestem zresztą bardzo dumny. Jakie masz hobby? Pyta yy, Puszczet. Piłka nożna, trasy piesze, ringo, bilard, nagrywanie burz i walka ze słabościami. To już jeszcze usłyszycie parę razy ode mnie.
Angelika Bubnowska i Kacpi pytają, ile masz lat? dwadzieścia osiem lat i dziewięć miesięcy. Jak życie? Pyta Maciek Gądek. Dobrze, szkoda tylko, że w tym roku niestety yy, często bywałem chory, co skutkowało dziewięcioma antybiotykami i niestety mam świadomość, że to kiedyś się odbije na moim zdrowiu w przyszłości, że może ta, ta właśnie e, słabość związana z moim zdrowiem kiedyś przyczyni się do jakiegoś większego schorzenia. Także mając tą świadomość, no trzeba będzie pomyśleć, jak, jak sobie z tym poradzić. Co wspominasz z Meetupa dwa tysiące dziewiętnastego roku? Pyta Molien. No, przede wszystkim poznana bardzo duża ilość osób, ale myślę, że nawet nie to, co w Meetupie się wydarzyło, tylko to, co się potem wydarzyło. Tak naprawdę to, że te znajomości osób poznanych na Meetupie nie zakończyły się na samym Meetupie, tylko myśmy zaczęli te znajomości rozwijać do koleżeństwa, do przyjacielstwa, do tego, żeśmy zaczęli się wymieniać swoimi indywidualnymi spostrzeżeniami. To, że jeden myśli tak, a drugi myśli tak. I mam nadzieję, że będziemy w dalszych naszych fazach <clears throat> znajomości rozwijać to. Wy się czegoś nauczycie ode mnie i ja się czegoś nauczę od was. E, czy lubisz orzechy jeść, jak rozumiem? Łupać tak, ale jeść nie do końca. Pyta Damian Czat, także Damian nie. Nie dawaj mi orzechów. Ile to jest siedem razy osiem? No tyle samo co chyba osiem razy siedem, czyli pięćdziesiąt sześć. Czy umiem robić szejki? Nie, nie umiem. Jak masz na drugie imię? Nie mam drugiego imienia, nie dostałem drugiego imienia. Z bierzmowania na czecie mam Paweł, ale gdybym mógł sobie kiedyś wybrać drugie imię, to byłoby to iti. Co u ciebie? Pyta dalej Damian. Dobrze, rozpoczynam przygotowania do nowego sezonu, czyli tras, czas na trasy zimowe w ścianach beskidzkich. Gdzie leży Warszawa? Nad rzeką Wisłą w województwie mazowieckim i jest tego województwa, jak i całego kraju stolicą. Ile robisz na YouTube? Od dwa tysiące jedenastego roku. Czy lubię horrory? Nie, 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 Damian. To też zły pomysł. Kolejne pytanie nawiązuje do pewnej piosenki, którą przerobiłem. Czy góra by tak chciała być zdobyta? A więc jeżeli pytasz, czy góra, o której była ta piosenka, była zdobyta i czy by chciała być zdobyta, pewnie by chciała być zdobyta, ale nie została jeszcze zdobyta. I tutaj też za tym idzie, że ta piosenka nie jest wersją ostateczną. Ona zostanie dokończona przeze mnie dopiero wtedy, kiedy góra, którą chciałbym zdobyć, chciałaby być zdobyta.
Eee, czy będą kolejne przeróbki? Pyta dalej Janek Kowalski. Tak. Mam w planach kolejne przeróbki piosenek. Pytanie, które mnie do, do, dosyć zaskoczyło, to ta sama osoba pyta, czemu skończyłeś karierę kościelną na stanowisku lektora? Ja powiem tak, lektorem jest się do końca życia i to nie tylko w parafii, w której mieszkasz, ale także i przede wszystkim w każdym miejscu, gdzie się pojawiasz. Jedziesz gdzieś na wakacje, jesteś lektorem, służysz do mszy. Wszędzie. Nie ma znaczenia, czy tu, czy tam, to jest bez znaczenia. Najważniejsze jest to, że masz albę, masz odpowiednie święcenia i wszystko tak naprawdę i to, co robisz, nie ma znaczenia od miejsca. Nauczysz się czegoś nowego, poznasz nowe miejsca, ale lektorem jesteś do końca życia. A ja nie zakończyłem kariery. Po prostu bywam rzadziej w, w kościele tym konkretnym, ale bywam w innych kościołach. Podróżuję, więc nie, nie zawsze jestem w stanie zdążyć na mszę u siebie w kościele. Bywam gdzie indziej, nawet jeżeli jestem tylko y, jako widz. Y, Skąd taka nazwa? Spyta Spiderpool. Ogólnie w Krakowie Północnym jestem nazywanym iti, to jest moja ksywka, którą używam jak drugiego imienia. A że podróżuję, więc osoba taka, która podróżuje, jest nazywana podróżnikiem. Pierwsza nazwa brzmiała herpetolog z Krakowa. Mieszkam w Krakowie, wychowany w Krakowie, urodzony w Krakowie. A herpetolog to jest osoba, która zajmuje się ochroną gadów i płazów, czyli tak zwanej herpetofauny. Czy lubię sneakersy? Kubiks nie, nie lubię sneakersów. Czas na piłkarskie. Mamy pierwsze pytanie piłkarskie. Lubisz grać w piłkę? Tak, Kuba. Lubię. Jak będzie wyglądał M K S za dwa lata? Pyta Janek Chmielecki. Tak naprawdę wszystko zależy od czynnika ludzkiego, od nas. Jeżeli będzie takie samo zaangażowanie, jeżeli ludzie będą mieli tyle samo czasu, jeżeli każdy z nas będzie chciał się rozwijać dalej, jeżeli nie będzie chciał poprzestać tylko na tym, co umie, wówczas myślę, że będzie tak samo jak jest teraz, z niewielkimi zmianami, ale będzie mniej więcej to samo. Tyle, że doświadczenie nam skoczy. Każdy z nas już będzie bardziej doświadczony i będzie można od niego więcej wymagać. Pierwszy klub, w jakim grałeś? Ludowy Klub Sportowy Tonianka Tonie. Jestem jej wychowankiem i jestem z tego powodu dumny. Nigdy nie uważam, że to jest jakaś potwarz dla mnie.
Grałem pięć pięknych lat w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące jedenastego i może moje statystyki nie powalają na kolana, ale ja jestem dumny z każdego meczu rozegranego, zadowolony, żałuję, że to tak szybko się skończyło, ale nie miałem na to wpływu. Zagrałem trzydzieści siedem meczy, miałem strzelonych cztery gole i trzy asysty. To było pytanie od Kacpra Malady. Najbardziej zapamiętany mecz, pyta Norbert trzydziestolecia. Są dwa takie mecze, jeden w profesjonalnej piłce i jeden w amatorskiej. Pierwszy to mecz rozegrany w Charsznicy z Pogonią Miechów siedemnastego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku. Wówczas zdobyłem pierwszą swoją bramkę dla Tonianki w przegranym meczu dwa do czterech. Drugi mecz to jest mecz w barwach już B T S-u Orzeł w amatorskiej lidze. Graliśmy z weekendowymi Kiepandosami, rozgrywaliśmy mecz na Orliku przy ulicy Skrzyneckiego w Krakowie i to całe wydarzenie miało miejsce dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Po pierwszej połowie przegrywaliśmy mecz cztery do dziewięciu, a mecz zakończył się wynikiem dwanaście dwanaście i w następnych latach ten mecz był synonimem walki do końca. Jeżeli ktoś, jeżeli mieliśmy jakikolwiek mecz, w którym przegrywaliśmy, to tak naprawdę zawsze sobie przypominaliśmy to, jak graliśmy właśnie na Skrzyneckiego z Kiepandosami, jak potrafiliśmy mecz odwrócić na naszą korzyść. To pomagało bardzo drużynie i często to było czynnikiem zapalającym to, żeśmy mecz wygrywali, który mieliśmy przegrany nawet przez trzy czwarte czasu. E, co mamy tutaj jeszcze? Ten, ta sama osoba pyta, Norbert trzydziestolecia pyta, najlepszy piłkarz poznany na dzielnicy. A i pyta jeszcze o piłkarza z największym potencjałem, który nie wykorzystał swoich zdolności. Oba pytania y, mają jedną wspólną y, strukturę i odnoszą się do jednej osoby. Wojciech Dudziński. Długo nie urodzi się drugi taki gracz o takich umiejętnościach, o takim przystosowaniu do piłki, o takim balansie ciała, o takim zmyśle technicznym i o takim e, przestrzennym widzeniu całych akcji. Długo. Wróć do nas. Czego nie lubisz w piłce? Od dwóch lat, czyli od momentu, kiedy złamali nogę, nie lubię wślizgów. To nie chodzi o wślizgi, które ratują piłkę lecącą do bramki, czy ostateczność. Ja mówię o ludziach, którzy mają tendencję do robienia wślizgów. Po prostu przy każdej sytuacji jako obrońca robią wślizg za wślizgiem. Dlaczego? Bo są słabi. Prawdziwy zawodnik próbuje najpierw odebrać piłkę na normalu, a jeżeli nie może, wówczas ratuje się wślizgiem. Osoby, które tylko jadą cały czas na tak zwanym tyłku, są osobami słabymi, nie potrafiącymi od siebie nic więcej wymagać. Wślizg, wślizg, wślizg.
A przy okazji jeszcze mogą komuś krzywdę zrobić. Natomiast poza tym, czego nie lubię w piłce, nigdy nie lubiłem braku walki do końca. Zawsze uważałem, że należy walczyć w każdym meczu do końca. Czy to jest liga amatorska, czy to jest liga profesjonalna, walcz do końca nie dlatego, że w lidze amatorskiej i tak nie grasz o nic. Grasz o to, żeby wspólnie czuć się dobrze. Jeżeli pokażesz sobie i drużynie, że walczysz do końca, to cała drużyna będzie walczyć do końca, a ty sam zyskasz w sobie taką motywację i taką samą akceptację tego, że jesteś człowiekiem, który dąży do swoich celów i dąży do nich do końca. Dlatego warto walczyć do końca w każdej piłce, czy to amatorskiej, czy profesjonalnej. Najlepszy przyjaciel poznany na boisku. Przyjaciel poznany na boisku najlepszy to Tomasz Doniec, a ogólnie poznany przyjaciel, z którym potem na boisku mieliśmy najlepszy kontakt futbolowy, to Damian Majcher. Yy, czy zostaniesz trenerem, pyta Mikołaj. No, taki jest plan. Ile jeszcze przed tobą sezonów w Play Arenie? Ta sama osoba pyta. Mam nadzieję, że jak najwięcej. No i czas na trzecią część. Podróżnicze pytania. Pyta o to Deslot i W P Alfa. Czy podróż jest dla każdego? I pytanie drugie bardzo podobne. Jaki jest najlepszy wiek? Tak, podróż jest dla każdego i nie ma określonego wieku. To jest trochę nawiązanie do tego, co już wcześniej mówiłem, że dużo zależy od cech, które, cech charakteru każdego człowieka. Jeżeli te cechy charakteru powodują determinację, powodują duży wzrost cierpliwości do różnych sytuacji, powodują, że potraficie się motywować, to wiek nie ma znaczenia. Jeżeli umiecie się zmotywować, jeżeli umiecie podjąć walkę, jeżeli umiecie walczyć do końca ze swoimi słabościami, konsekwentnie dążyć do wybranego celu, to wówczas nie ma znaczenia wiek. Jakie cechy można nabyć w podróżowaniu? Człowiek chodzący regularnie znajduje tak zwane wyciszenie wewnętrzne. Człowiek wychodzi w góry i obcuje z naturą. To może być dziwnie dla was ujęte, natomiast tak jest. Ja to czuję. Ja czuję, że jestem tak jakby w przyrodzie, ale jestem częścią tej przyrody. Ja nie jestem tylko tam jako podróżnik. Ja tam jestem elementem, dzięki któremu przyroda daje mi coś i ja daję coś przyrodzie. Ja daję swoją obecność tej przyrodzie. Ta przyroda w tym konkretnym momencie beze mnie wyglądałaby inaczej. Co daje mi przyroda? Przyroda daje mi wyciszenie, oczyszczenie z brudu, oczyszczenie z wszystkich trudów, zmęczenia, jakichś nerwów.
Taki kompletny luz. Wracam taki wyluzowany kompletnie. I to tak tydzień, dwa tygodnie potrafi trwać ten luz. A jak chodzisz regularnie, to potrafisz już kompletnie nad różnymi sytuacjami, które dotychczas sprawiały ci ogromną, yy, ogromny problem, ogromny ból, tak naprawdę podchodzisz do nich w ogóle inaczej. Inaczej na to patrzysz, inaczej o tym myślisz, inaczej podchodzisz do tematu. I ludzie to widzą. Widzą, że jest inna tendencja podejścia do sprawy. I dlatego właśnie mówię, chodźcie ze mną w trasę. Spróbujcie. Trasa dla każdego. Czy jesteś youtuberem, czy jesteś piłkarzem, czy yy, nie ruszasz się w domu, pójdź. Pójdź, spróbuj, zobacz, bo może się okazać, że to jest właśnie ten moment, że to jest to miejsce, że to jest taka właśnie sytuacja, która ci pozwoli. Nie wyjeżdżając gdzieś daleko do ciepłych krajów. Po co? W Polsce masz tyle miejsc do zobaczenia, że żebyś nawet nie sądził, że tam możesz być, że jest tak pięknie, że jest tak cudownie, że jest cisza i że możesz poradzić sobie ze swoimi problemami. Ludzie się boją jechać w góry dlatego, że ludzie, że góry uwidoczniają nasze słabości, pokazują, czego my nie umiemy. Każdy z nas chce widzieć w sobie wszystkie dobre cechy. Nie chce widzieć tego, czego nie umiemy. A właśnie patrząc na to, czego nie umiemy, potrafimy dążyć do tego konsekwentną pracą, żebyśmy jednak coś zmieniali, rozwijali się. Upiększając siebie właśnie w taki sposób, nie w taki sposób, że siedzimy i nic nie robimy. Zrobiłem ponad dziewięćset kilometrów od złamania nogi. Też mogłem powiedzieć, złamali mi nogę i ja mam to w dupie. Nie. Każda trasa, każdy wysiłek, każdy kilometr, każde podejście, każde zejście, każdy szczyt zdobyty, każdy kilogram, zrzucona kaloria, radość z podejścia, radość z zejścia, radość ze zdobycia, radość z pięknych widoków, z poznanych ludzi, z tego, że mogliśmy być razem. To wszystko zbudowało nie tylko kanał. Kanał jest dodatkiem. Kanał na YouTube dla mnie jest dodatkiem. Jeżeli wy widzicie szczęście, jeżeli ja wiem, że ktoś oglądnął i się czegoś dowiedział, ktoś oglądnął z podróżników i coś się nowego dowiedział, ktoś jest przewodnikiem i korzysta z moich filmów, żeby opowiadać ludziom. Wystarczy mi to. Ta świadomość mi wystarczy. Nie potrzebuję wielu subów. Chcecie, lajkujcie, subujcie, ale ja nie będę miał naprawdę, jak zaczną spadać oglądalności, to ja i tak będę robił dalej to samo. Mi nie zależy na wyświetleniach.
Bo ja robię te filmy dla siebie. Większość youtuberów robi je dla oglądalności. Ja robię to dla siebie. Chcę, żeby coś zostało ze mnie zapamiętane na długie lata. Żeby ktoś kiedyś powiedział, tu był podróżnik iti. To zdobył, tam był. Tu zrobił materiał. Ten, ten był tyle razy i nic nie zrobił, nawet zdjęcia. A ten był i zrobił. Ha, da się? Trochę, trochę żem po, pofrunął, ale to, to normalne, właśnie to, tak miało być. Gdzie żeśmy skończyli? Najładniejsze miejsce, w którym byłeś, pyta W P Alfa. Powiem Ci, że każde. Każda trasa, w którym byłem, była piękna. Oczywiście te, tego piękna było raz więcej, raz mniej. E, takie miejsca, które na pewno Ci się spodobają, to jest Orawskie Podzamcze, to jest Wielki Chocz, Sławkowski Szczyt, Diable Boisko i Bar- e, Babia Góra. Z której trasy odniosłeś największą przyjemność? To po części tak samo powiem jak, jak w poprzednim pytaniu, z każdej. Każda trasa dała mi przyjemność i każda dała mi ogromną satysfakcję, dlatego nie mogę powiedzieć, że jakaś była bardziej, chociaż są takie kluczowe dla mnie. I na pewno są to ściany w Beskidach, tak Glistne Luboń, zdobyta w zimie. Jest to Starorobociański Wierch, czyli pierwszy szczyt w tym cyklu moim, idąc w stronę walki z lękiem wysokości, jak i Mała Wysoka. Nie tylko dlatego, że to był setny szczyt i tam to, co żeśmy już o tym mówili, ale przede wszystkim dlatego, że to było jakby zamknięcie rozdziału, że sprawa lęku wysokości jest już ustabilizowana, teraz trzeba z tym dalej walczyć, ale już mamy pewien poziom, teraz idziemy wyżej. I na pewno Mogilica, czyli pierwszy szczyt, który zdobyłem po złamaniu nogi. I to oczywiście dzięki również księdzu Andrzejowi. Udało się zdobyć ten szczyt. No i tutaj też mam napisane czterdziestokilometrowa trasa po Gorcach. Rzeczywiście było coś takiego w dwa tysiące szesnastym roku, że zrobiłem czterdzieści kilometrów idąc góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Już powiedziałem, już mi nogi zaczynają odpadać. Dobra. Kolejne pytanie. Czy lubisz oglądać inne osoby związane z turystyką? Tak, tak, lubię. Jest jedna osoba, której jeszcze nie znam osobiście, jest to Szczytomaniak. Natomiast reszta osób, które oglądam, to są osoby, z którymi mam dobry kontakt, czyli Patryk Żerkowski, Jerzy Pawleta, Sztrapsen czy Eugeniusz Delbowski. I oczywiście bardzo y, zapraszam na te kanały wymienione przeze mnie. Y, różne oblicza tej samej turystyki, tej samej podróży, różna perspektywa, różne przekonania, Różny sposób odczytywania tych samych zjawisk. Eee, co my tu mamy jeszcze? Kiedy wypad na Galdhøpiggen? Pyta dookoła świata. Na ten moment, jak wiesz, Mont Blanc, ale nie wykluczam gór skandynawskich i zaatakowania najwyższego szczytu, czyli Galdhøpiggena. Eee, Artas dwadzieścia trzy, Kubiks i Kacper pytają o pierwszą trasę, najdłuższą trasę i najdłuższy czas spędzony w trasie. To wszystko dotyczy jednej trasy, zwanej Trójkątem Pępkowskiego od mojego nazwiska. Trasa, która szła Kraków, Ojców, Rudawa, Kraków, miała pięćdziesiąt trzy i pół kilometra. Była to pierwsza trasa i najdłuższa, a czas wyniósł dwanaście i pół godziny. Wyruszyłem piąta czterdzieści pięć, dotarłem do Krakowa z powrotem o osiemnastej piętnaście. Jakie masz plany na nowy rok, pyta Kuba Sewioł. I to jest, widzę, ostatnie pytanie. E, plany? Na pewno teraz skupiam się na ścianach w Beskidach, czyli na tych mocnych podejściach na krótkich dystansach. Już wspominałem we wcześniejszej części Ćwilin, Gruszowiec, między innymi to są takie ściany. Natomiast będę atakował też y, ściany, które w jakiś sposób mi zaimponowały w lecie, żeby sprawdzić się również z nimi w zimie. Między innymi Lubań od Tylmanowej Rzeki. To jest bardzo ciekawe podejście, jedno z najlepszych chyba. Do tego na pewno odkrywanie nowych szczytów, Góra Żar, Barania Góra, Stożek Wielki. Dalsza ekspansja Słowacji w takim stopniu, jaka była w dwa tysiące osiemnastym, nie tak było w tym roku, że tam byłem zaledwie raz czy dwa, tylko bardziej interesuje mnie Skoruszyna, Kopec, Mincol, mam nadzieję Mały Krywań, może coś więcej, może szczyty Tatr również. Tatry oczywiście, mam nadzieję, że uda się także w tym roku pojechać w Alpy, a pod koniec roku jakieś takie trasy dopinające. Na pewno będę chciał uczestniczyć na zlocie Futrola w tym roku. Na pewno zobaczymy się z widzami na Meetupie w dwa tysiące dwudziestym roku w Krakowie. No i będę gościem, a także osobą odpowiedzialną za reklamowanie i propagowanie giełdy terrarystycznej, która odbędzie się na Śląsku. Musicie obserwować pana Witolda Plucika, który na bieżąco będzie Was informował, kiedy następne te zjazdy, te wielkie herpetologiczne święta nastąpią w najbliższym czasie. To były wszystkie pytania. Było jeszcze pytanie, dlaczego jestem taki brzydki i czemu mam taki śmiech. Bym odpowiedział pytaniem, a dlaczego niebieski maluch jest niebieski?